Tutaj mamy kuchenną wojnę, w której zawsze się staramy, w której dajemy z siebie sto procent, trzeba napisać i musi być jak najlepsze. Tak jest kurwa dobre! Witam was, proszę państwa, bardzo serdecznie na trzecim odcinku oficjalnych wojen kuchennych z Martą Błoch aka Murcix. Proszę państwa, w dzisiejszym odcinku, jak już widzicie, ktoś by powiedział, co? Jajecznica? Każdy umie zrobić jajecznicę, ale każdy dobry szef, szef kuchni powie wam, że trzeba mieć podstawy, żeby ruszyć dalej. Murcix wie, co jest pięć. Ja też wiem, co jest pięć. Proszę państwa, oczywiście w jury zasiądzie Trąbka ze swoim e, znanym składem. Idziemy y, do, do samochodu, możemy, możemy pojechać twoim, bo Picanto jest ciasne.
Możemy.
Pędzimy po zakupy. To zawsze się gra papier, kamień, nożyce, kto pierwszy idzie robić zakupy.
Aha, w ten sposób, okej.
No właśnie. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Mogę iść pierwsza.
Ja szedł pierwszy. Przypominam, w skład rywalizacji wchodzi jajecznica, dodatki do jajecznicy, jakiś tam tościk, fajnie przyrządzona kanapeczka, no i tyle.
Pierwszym elementem, jaki tutaj kupimy, będą jajka, szczypiorek. Na początku w ogóle chciałam zrobić jajecznicę z pomidorami, bo to jest moja specjalność i ja ją uwielbiam. Z racji tego, że Tromba Bomba jest w składzie, to nie dam tak się wykiwać i po prostu zrobimy mm, w inny sposób. Dobra. Boczek. Bekon będzie tutaj jako dodatek. Zrobimy go tak na maksa spieczonego. Jajeczka tylko na wolnym wybiegu. Chcę kupić świeży sok, żeby było do śniadanka. Jezus, mam nadzieję, że to będzie najładniejsza jajecznica w moim życiu. Zrobię ją po prostu najlepiej, jak potrafię. Cebula. <laughs> Dobra. Chyba wszystko. Lecimy do kasy.
Proszę państwa, ja z chęcią wykorzystam wszystkie zasoby, aby pokonać swojego przeciwnika, gdyż jak na razie nie wygrałem ani jednej wojny kuchennej. Bułki. Ogólnie boczek. Nie wiem, czy to jest boczek, ja wiem, że mam boczek jeszcze w lodówce. Kurde, nie chcę być yy, nie fair. Dobra, będę nie fair. Może być boczek z lodówki? Tam są zielone, szczypiorek. I, i zielona cebulka, bo szczypiorek to jest taki ten, a zielona cebulka to jest taka ten. Raz, dwa. Chłopie, jeszcze wezmę jedną rzecz, którą dosłownie rozdolę Martę. Pieczareczki. Proszę państwa, tylko wolny wybieg. Należy zwrócić na to uwagę, no bo co, no bo to jest kilka złotych, a naprawdę te warunki są różne. Boczek, masło. Szukam zwycięstwa. Harnaś. Kuba, co robisz? Nic. Ale Michael jest bardzo w porządku, wiesz, Michael jest taki kochany.
Tak. siedemdziesiąt dziewięć groszy.
Czwartą. Yy. Do meritum, proszę państwa. Pieczareczki, jajka, boczuś, szczypiorek oraz dwie świeże bułeczki i dużo masła. Zamierzam oszukiwać, zamierzam przekupywać kubki smakowe naszych jury tłuszczem, który po prostu po yy, orgazm. Gameplan. Pieczarki, boczuś, a na samym końcu jajuwa. Dodatkowo będę chciał zrobić jajecznicę po francusku. Zobaczymy, czy mi się to uda. Tak naprawdę mamy od tego momentu trzydzieści trzy minuty. Jajecznicę można zrobić, proszę państwa, w pięć minut i też będzie przepyszna. Troszeczkę pieczareczek obierzemy i będzie zajebiście.
Kupiłam tutaj boczek, więcej boczku, tościki, jajeczka, I dużo masła i dużo bekonu. Moja jajecznica nie będzie tylko z samych jajek. Podsmażymy sobie najpierw cebulkę i dodamy do tego jeszcze boczek taki krojony. Będziemy sto lat czekać na to, aż ten boczek się zrobi. No jeszcze na takiej patelni się zmieszczą tylko trzy.
Two thousand years later.
Obieramy pieczareczki, proszę Państwa, to będzie taki trochę British. Y, powinny być też y, te beansy. Wiecie, ja mówię po angielsku, bo jestem English boy.
Jakub. Pierdol to.
Ale ten, y, ale co? Grzyb, proszę Państwa, robi robotę zawsze. Wchodzi jak, jak złoto. To jest takie coś, że po zdjęciu pieńka z pieczarki możesz normalnie se fajnie obrać ją, a drugi typ jest taki, że ta skóra tak nachodzi, że za ch... nie idzie jej e, ściągnąć z tej pieczary. Także powiem szczerze, nie jestem tutaj gołowąsem, jeżeli chodzi o sprawy pieczarkowe. Jajecznica po francusku to jest taki patent. Podgrzewamy jajka, robimy to na parze, w szklanej misce. Gdzie to dać, żeby było najlepsze? Oj, wylewało się, ale to proszę Państwa jest jak u Gordona Ramsaya. Wszystko jest na szybko, a tu się kurwa okazuje, że w sumie nie do końca, bo jednak trzeba czekać.
Teraz tak, czekamy jeszcze chwilę, aż nam się to podsmaży tak całkowicie, żeby ten boczek był spieczony i będziemy dodawać jajka. I uwaga, po tym jak dodamy jajka, zmniejszamy moc na płycie tak na czwórkę, nawet trójkę i robimy tą jajecznicę mega, mega powoli, serio. To jest najlepszy sposób na jajecznicę. Dzisiaj pokazujemy swoje triki na jajecznicę i to jest właśnie mój taki sposób.
Powiem szczerze, nie ma czasu do stracenia, bo yy, pieczarki na oleju czy na maśle? Na masełku, nie?
A trzeba uważać.
Żeby nie za gorące masło, żeby masło się nie spaliło oraz...
Nie. Nie.
Oraz o to chodziło właśnie. Oczywiście Jojo nie podpowiada. Pięknie pachnie. O, ten tłuszczyk. Mm. O, mm. Nie wiem, czy nie za grube trochę.
Dawid, musisz z tego zrobić food porn.
Mm. Jojo, jak myślisz, nie będzie za grube? To też wyjdzie z tego woda, nie? Nie, będzie git. Boczek na maśle czy na oleju? Na oleju, nie?
Krój, krój, ja nagrywam, ty krój.
Dobra. Proszę Państwa, i najważniejszy składnik do jajecznicy zapomniałbym. Teraz patrzcie, co się dzieje. Mamy tutaj gotującą się wodę. Kładziemy na to miskę. Tutaj to nie będzie moja główna jajecznica, proszę Państwa. To będzie z boku dodateczek, taki jajkowy. Nie robiłem tego ani razu, ale zobaczyłem to, jak się przygotowałem do odcinka. Czy można by było jakoś w fajny sposób oszukać. Ale ładnie pachnie, uwędzona szmata. O kur... Proszę Państwa, z czasem jest okropnie źle. Nie dam rady tego zrobić. A ja, proszę Państwa, zaczynam robić boczek na naszej trzeciej patelni. Dobrze, proszę Państwa, wszystko, co powiedziałem o tej francuskiej jajecznicy, nie wyrobię się w czasie, to będzie można sprawdzić u mnie na Instagramie. Aha, o kurwa, jeszcze bułki, zapomniałbym o bułkach. Zrobiłem sobie w piekarniku. Eee, nie uwierzycie, jaki papier do pieczenia jest dobry.
Nikt się nie spodziewał, a jednak stworzyli go i można jeść taki papier, tylko że trzeba go najpierw upiec. Z racji tego, że jestem studentem, jajecznica jest dużą częścią mojego życia. Znam się na tym. Ulubiony typ jajecznicy to jest taki, że ona jest leciutko posolona, za to robimy boczek, który jest przesolony. Żeby bułki były dobre. Dużo masła, dajemy dużo masła na taką bułę.
Ty szczypiorek będziesz potem do jajecznicy dodawała jeszcze na patelni?
Yy, nie, posypię sobie od góry, żeby tak ładnie wyglądało. Dobra, wyskoczyły nam tosty. A, jakie gorące. Dobra, tu od góry są trochę spieczone, ale w sumie, w sumie wyglądają całkiem ładnie.
No.
Pamiętacie te pieczarki, jakich tu było dużo? Jest ich dużo mniej, ale to oczywiście jest wszystko zaplanowane, tak miało być. Proszę Państwa, nie wiecie co dodać, dodajecie oregano i będzie dobre. Witam serdecznie.
Zero.
Dzień dobry. O ja, pieczarki, ale ekstra. Masz same dobre rzeczy, keto rzeczy plus bułki. Mm, smacznego.
Dziękuję bardzo.
No ja tutaj właśnie zwiększyłam sobie ogień już na piątkę, bo tej czwórce strasznie wolno się to robiło. Mam nadzieję, że nie popsuję smaku. Zrobiłam dwa dodatkowe tosty, żeby ocenić później, który jest najlepszy. <laughs>
Takie jest kurwa dobre! Ja p***dolę. Wygram to, po prostu czuję to w trzewiach, proszę Państwa. Porówno pieczareczek tutaj oraz tutaj. Ja p***dolę. Proszę Państwa, i teraz czas na jajecznicę, czyli tak naprawdę na najważniejszą rzecz w tym momencie.
Słuchajcie, zmienię sobie palnik, bo wydaje mi się, że to coś jest z tym nie tak. Zmieniam, zmieniam sobie na ten po prostu, gdzie robiłam bekon, bo mam wrażenie, że ta jajecznica się w ogóle nie robi, a, a zwiększyłam już na szóstkę, więc nie wiem, o co chodzi.
Proszę Państwa, czas na jajecznicę, czyli na to, na co czekaliście od samego początku. Proszę Państwa, bardzo prosto, ale o dziwo mało osób zna ten sposób. Mało osób zna ten sposób. Kurwa, kurwa, jeszcze zapomniałem o szczypiorku, matko boska. Proszę Państwa, zaczynamy. Jest nagrzana patelnia? Jest. I teraz robimy tak, żadne mieszanie. Jak widzę, że ktoś mi miesza, że ja białko z żółtkiem, to się śmieję, proszę Państwa. A wręcz jestem zażenowany. Rozbijamy na, na bieżąco. Wrzucamy tak, żeby żółtko się nie rozwaliło. Jedna porcyjka z trzech jajeczek, aczkolwiek tutaj robimy dwie porcje, czyli będzie sześć jajek, żeby nie poszło ze skorupkami, bo jak pójdzie, to można skorupką wyłonić skorupkę, proszę Państwa. Mieczem y, wojujesz, od miecza giniesz. Jajko. Patrzcie, jak to się robi. Ktoś sobie pomyśli, co? To będzie na twardo? Nie. Sadzone? Chłopie, zasadzić to ja ci mogę low kicka na mordę. Bierzemy... O kurwa, się gubię powoli. Ała. Dobra, jak widzimy, że tu się zaczyna ścinać, mieszamy tylko białko. Dzięki temu to będzie gitara. Powoli żółtka zaczynają się rozwalać i to jest dobry moment, żeby rozwalić resztę. trzydzieści sekund teraz potrzebuję i jajecznica będzie gotowa. Po męsku, o kurwa, nie ma opcji, że przegram. I dokładnie taką konsystencję uwielbiam najbardziej. Oła, ale kurwa.
Oła, tutaj trochę żółtko zaczyna wypływać, ale to jest dobrze. Jezus, jak się spociłem. Aha, szczypiorek. Kurwa, gdzie jest nasze jury do jasnej kurwy? Tromba!
No!
Proszę zasiąść się nie patrzeć, czekam na Murcix, bo Murcix coś mówi źle.
To jest to, moi drodzy, to jest właśnie to. Że czuję taką presję czasu teraz, przez to, że wiem, że oni już tam czekają.
Do jasnej ciasnej.
Czekaj, czekaj, już kończę!
Od siedmiu minut instynkcja.
Ja pierniczę, ale stres. Stres przed tym, co powie jury.
Proszę Państwa, moja e, konkurentka niestety się spaźnia. Ale to się nic nie dzieje, proszę Państwa. Każdemu może się noga... Wsadziłem do piekarniczka, żeby mi się to trzymało, żeby to było jak najbardziej fajnie się prezentowało.
Dobra, biorę kamerę i czekam tam na ciebie.
Proszę Państwa, udało nam się z zagranicy ściągnąć znanego, proszę Państwa, kucharza i największego krytyka na świecie, pana Mateusza. Tutaj są wszystkie rzeczy do dyspozycji.
Oczywiście w kolejnym y, odcinku Kuchennych Rewolucji, wersja tutaj YouTube'owa, trzeci odcinek. Znowu przyjechaliśmy, ja wygrzewałem się w Miami, ale Kuba zadzwonił, mówię wpadam. Zadzwoniłem szybko do Petit Michel, żeby też wpadł. On mówi, że akurat chuj robi, bo całe życie chuj robi.
Ty kurwa gnoju.
Jest oczywiście też Maria, co prawda otworzyła swój mały bar mleczny, ale też ma dobry gust i smak.
U nas reta.
Dzisiaj na ruszt wchodzi jajuwa. Ja kocham jajecznicę. Ja w barze mlecznym u Marii, jako że mamy romans, często jem jajecznicę i robi p***ną jajecznicę.
Zamknięte.
Ale są, są podawane różnie, mamy po dwie różne porcje.
Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, spokojnie.
I proszę Państwa, możemy otworzyć oczy.
Jeden i dwa, jeden i dwa. Które to jest jeden, a które dwa?
Y, jeden to będzie z tostem, dwa będzie z tą bułką.
O kur...
Dajemy też również sól, gdyż jest to kwestia indywidualna.
Pierdolił trochę Ja jestem zdenerwowany, jak ktoś mi soli jajecznicę, a później wmawia, że jest dobrze posolona, bo to jest mój smak.
Mam się za eksperta od jajecznic, gdyż będąc bardzo małym, miałem sześć lat, mój stary zrobił mi ją z cebulą, ze śmietaną.
Ja sobie tutaj nałożę.
Ja mówiłem, tata, nie lubię, nie smakuje mi to. Tata mówił, jedz, jedz, dobre, dobre.
Już spróbowałam.
I później poszliśmy do kościoła na mszę. Ja mówię, tata, bardzo mi jest niedobrze, muszę wyjść z kościoła. Ja mówię, tata. No to wtedy mój stary bierze mnie z drugiego rzędu, proszę państwa, tuż przed księdzem, bierze mnie tak o tutaj, u wrot do y, Pana Boga. Można powiedzieć, że zwróciłem tą jajecznicę tacie na garnitur tutaj. E, oglądałem sobie wtedy cały dzień Króla Lwa i chillowałem sobie bombę.
Jest to dla mnie znajoma konsystencja.
Znajoma konsystencja, lecz boczek w niej jest lekko gumowy.
Czyli... Aczkolwiek mi, mi on tutaj zupełnie nie przeszkadza.
Ten boczek jest dobry.
Co więcej, podkreśla smak jajecznicy.
A ten?
Podejrzewam, że tutaj osoba wykonująca ją nawet nie musiała zbytnio tej jajecznicy solić. Możliwe, że nawet w ogóle nie posoliła, ale tego jeszcze nie wiemy.
No. Nie muszę próbować bułki, u mnie wygrywa od razu tost. Ja jestem tym prostym człowiekiem, który mówi tost z masłem? Zajebiście. Dobrze, spróbuję teraz drugiego talerza w takim razie.
Bardzo dobry pomysł.
Okej. Mamy zupełnie inny boczek.
Możesz mi nałożyć tutaj.
Taki, powiedziałbym, ja bardzo lubię ten boczek.
To jest taki boczek, że boczek.
Bardzo go lubię, ale ten
No.
Ja również.
boczek jest zupełnie inny I nie wiadomo, czy nie będzie lepszy. To natka cebuli, czy coś takiego, tak?
Mm.
Dobrze mówię, czy nie?
Szczypiorek? To jest szczypiorek, nie?
A nie, to szczypiorek? Zielona cebulka, no właśnie, to nie jest szczypiorek.
Tak.
Co mi mówicie?
A to... A szczypiorek nie jest to samo?
Mówiłem, że cebula. Nie. Nie, no jak to samo? A jabłko i gruszka to samo?
Proszę Państwa, widać, że mamy odpowiednią osobę na odpowiednim miejscu i z tego się cieszę.
E,
Tego się nie spodziewałam, że ta bułeczka będzie tak ładnie przypieczona.
za tak zwaną czarę pieczarę na pewno jest jakiś plus.
Ale chyba nie oceniamy tych dodatków, czy oceniamy?
Oczywiście.
Tak?
Nie no.
Dobrze, dobrze, okej. Smak.
Dodatki oraz podanie.
To? Czy
Kurczę,
Smak,
chodziło ci o bułeczkę?
dodatki też bym chętnie podzieliła.
dodatki, podanie.
Ale
Nie, za dużo będę tego.
A.
najwyżej ja sobie sama wyciągnę średnią. Bardzo ciężko mi to oceniać, naprawdę.
Mało mówi, dużo robi. Hmm.
Dobra, ja już oceniłem.
I jak już podliczycie sobie średnią, to proszę mi powiedzcie, e, bo wtedy dodamy to do siebie i podzielimy przez trzy i będzie zajebiście.
Nie popisaliście się dzisiaj wielkim kunsztem, ale za to wasze dania były bardzo dobre.
A.
Ja pierdolę.
Musicie wybaczyć, moi drodzy Państwo, Petit Michel ledwo co zna się na języku polskim, jest Francuzem z pochodzenia polskiego, uczy się
Ja pierdolę, kurwa, jaka matematyka.
Tu masz i tu.
jedynie od roku, dlatego mogą być pewne problemy z rozumieniem.
Mamy wyniki oficjalne już tutaj, zaraz zostaną wygłoszone przez przewodniczącego jury. Proszę Państwa.
Dziękujemy z, y, wraz z Martą, że zechcieliście przyjść i ocenić to wspaniałe danie. Dziękujemy bardzo.
Fakturę już masz na mailu, także nie ma problemu.
Tak jest.
Uczestnicy dali z siebie wszystko w dniu dzisiejszym. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Dlatego też różnica między końcowym wynikiem jest ledwo zauważalna. Krytycy jedzeniowi ocenili was bardzo podobnie. I uwaga! Dzisiaj wygrywa tost.
Brawo!
osiem przecinek osiem do osiem przecinek cztery.
Obydwie jajecznice bardzo mi smakowały. Jak widzicie, średnia tutaj to jest dziewięć przecinek sześćdziesiąt siedem <laughs> do dziewięciu. Jajecznica numer jeden. Skradła mi serce ta konsystencja. Ty dobrze o tym wiesz. Faktycznie ten boczek mógł być troszeczkę bardziej przypieczony. Patec. Odjęłam tutaj dwa punkty za konsystencję. Taką ten. Dlatego tutaj dwa punkty.
Dziękuję bardzo.
Jajecznica z tostem byłaby dziesięć na dziesięć, tak jak jajecznica mojej dziewczyny, gdyby nie ten gówniany boczek.
A czemu siódemki?
Różne. Czemu siódemki? Bo nie ósemki.
Ja muszę tylko powiedzieć jeszcze jedną rzecz.
No.
Ta bułka była cudowna.
Petit Michel?
Petit Michel, jeżeli chodzi o smak jajecznicy, jajówy, czy jak, jak się to tam nazywa w waszym języku polskim.
Dobrze, że mamy krytyków z
Proszę Państwa.
Gratulacje.
Francji ze sobą.
Tutaj dobrze nasz Petit Michel powiedział, proszę Państwa, takie kawałki jak teraz słyszycie, super się nadają do gotowania, pomagają, aby jeszcze uśmiechy były większe. Także zapraszamy serdecznie, preordery, wszystko w opisie.
Dziękuję za zaproszenie.
Jeszcze raz brawo, niesamowita jajecznica, zasłużone. Widzicie, Marta jednak tutaj swojej wiedzy na temat gotowania nie wzięła z kapelusza, tylko jest to z TikToka.
Tylko z TikToka.
Co, jeżeli Wam się podoba, łapeczka, subskrypcja i żegnam się z Wami.
Ja mam takie pytanko jeszcze jedno.